Witam serdecznie, ja jestem Retro, a to jest kolejnakariera FIFA 22 Ekstraklasa. Przed nami 13. kolejka. Michał Janus i niebezpieczny Fobi prosili, by pozdrowić ich na odcinku, więc pozdrawiam. Pozdrawiam również wszystkich moich wspierających, których ksywki widzicie teraz na ekranie. Chcesz być na tej liście, to kliknij wesprzyj pod filmem lub na kanale. Zostaw też łapkę w górę, bo to nic nie kosztuje, a daje wiele radości staremu Retro. A w komentarzach będziemy dzisiaj wspominać stare czasy, więc napisz, jaki był pierwszy mecz reprezentacji, który widziałeś. Tymczasem jedziemy z tym odcinkiem. Na początek zobaczymy, co stało się w starciu trzeciej w tabeli Warty z 11. Lechią. Warta z przewagą, ale bez szczęścia w pierwszych minutach, w 20. Za to Lechia z ładną akcją, lewą stroną, idealne zagranie do będącego przed pustą bramką Zwolińskiego. No i mamy bramkę dla gości. Warta marnuje setki okazji w tym meczu, 4 minuty do końca. Zrelak ma jednak piłkę i świetnie pokazuje się do gry Łukasz Trałka, doświadczony zawodnik, ładuje z pełnej mocy i Warta ratuje remis, choć powinna ten mecz wygrać. Chyba nie uda się utrzymać miejsca na podium w tej kolejce. Przenosimy się do Krakowa, gdzie Cracovia podejmuje Radomiaka. 41 minuta meczu, Pele van Amersfoort huknął z pierwszej piłki i Majchrowicz jej nie sięgnął. To jedyny gol w tym meczu i Cracovia pokonuje Radomiaka. W Białymstoku Jagiellonia podejmuje Piast Gliwice. 29 minuta, świetnie zachował się na prawej stronie Damian Kądzior i zagrał do Torila, a ten z zimną krwią ośmieszył Steinborsa. W 71 minucie meczu ponownie bramkarz Jagi mógł zachować się nieco lepiej, tym razem przy strzale Dominika Steczyka. To jest 2-0 dla Piasta. Wynik ustala Toril w 88 minucie, ponownie sprytnie strzelając z niewielkiej odległości. Jagiellonia 0, Piast 3. W Płocku Wisła gości Wisłę, tyle że z Krakowa. Jedna jedyna bramka w tym meczu pada po strzale Felicio Brown Forbesa, dla którego to jest 10. gol w tym sezonie. Biała Gwiazda wraca do Krakowa z 3 punktami. W Zabrzu ostatni w tabeli Górnik gra z Zagłębiem Lubin. W 11 minucie Rafał Janicki trafia głową i Górnik prowadzi 1-0, ale w 31 minucie zupełnie niepilnowany jest Filip Starzyński i wyrównuje, uprzedzając znakomicie Sandomierskiego. Jeszcze przed przerwą Starzyński zdobywa też drugiego gola, tym razem przepiękny strzał z 30 metrów i nie daje żadnych szans bramkarzowi rywala. I w ten oto sposób kapitan zespołu Miedziowych zapewnia im 3 punkty w Zabrzu. W Niecieczy pojedynek Termalica Śląsk. Wicelider z Wrocławia nie ma miejsca na błędy i musi gonić Raków. I goni, ale nie Raków, ale Romana Gergela w 11 minucie. Z tym, że bezskutecznie i to Słoniki obejmują prowadzenie w tym spotkaniu. 16 minuta meczu, odpowiedź Śląska i choć Termalica przeszkadza jak może, to Erik Esposito trafia na 1-1. 27 minuta meczu, fenomenalnie Roman Gergel omija obrońcę w biegu i ponownie wychodzi sam na sam.
Bezbłędny jest dzisiaj ten zawodnik, 2-1 dla gospodarzy. 32 minuta meczu, odpowiada Esposito, najpierw słupek, ale zdołał jeszcze dobić swój własny strzał i znów mamy remis w tym szalonym meczu. Taki wynik utrzymuje się już do końca i Raków może znów odskoczyć Śląskowi, który gubi punkty w Niecieczy. No to przenosimy się do Łęcznej, gdzie melduje się lider tabeli z Częstochowy. 26 minuta, idealne podanie w pole karne dostaje Fabio Sturgeon i lider prowadzi 1-0. 35 minuta meczu, zagranie tym razem do Musiolika, który decyduje się na potężny strzał i Gostomski jest bezradny, a Raków ma już 2 gole przewagi. Piękna to była bramka, może nawet gol kolejki. W 74 minucie meczu Górnika dobija niezawodny Ivi Lopez i lider z kolejnymi 3 punktami i 10. zwycięstwem w tym sezonie. Legia ma szansę wskoczyć nawet na drugie miejsce, jeśli pokona u siebie Pogoń. Bramka w tym meczu pada dopiero w 75 minucie, kiedy rezerwowy Mucci po indywidualnej akcji daje Legii prowadzenie. 5 minut później zaskoczona Legia bezradnie patrzy jednak, jak Rafał Kurzawa ratuje Pogoni remis w Warszawie, no i nici z planów o drugim miejscu po 13 kolejkach. Kończymy w Mielcu, gdzie melduje się piąty w tabeli Lech Poznań. 35 minuta meczu, sporo zamieszania w polu karnym Stali i wtedy jak czołg wjeżdża Alan Czerwiński, dając Lechowi prowadzenie. Kolejorz ma teraz pełną kontrolę nad spotkaniem, ale w 41 minucie meczu w polu karnym piłkę dostaje Fabian Piasecki i pokazuje, że jest absolutnym goatem. Co za obrót i wykończenie na dalszy słupek. Stal szybko odpowiedziała na bramkę Lecha i gra jak równy z równym. A gdyby Mateusz Mak albo Tomasiewicz wykorzystali swoje szanse, mogła być nawet sensacja, a tak, tylko niespodzianka. Stal Mielec Lech Poznań 1-1. Liderem jest nadal Raków, który ma już 7 punktów przewagi nad drugą Cracovią i trzecim Śląskiem. Ostatni wciąż Górnik, przed nim Pogoń i Wisła. Zostaw łapkę w górę, jeśli dotrwałeś do końca, bo widocznie podobało Ci się, a w komentarzu napisz, jaki był pierwszy mecz reprezentacji, który widziałeś. Zostaw też suba, by nie przegapić następnego odcinka. Do usłyszenia.